Panowie ministrowie, pani prezydent, panie prezesie, drodzy organizatorzy i wszyscy zaproszeni goście. 30 lat targów Agrotech, 24 lata Las Expo. To wielkie wydarzenie, które jest symbolem, dzisiaj to chyba możemy powiedzieć wprost, potęgi polskiego rolnictwa. Jest symbolem zmian na polskiej wsi, jest symbolem tego, że możemy być z polskiego rolnictwa po prostu dumni. Po drodze, to pan prezes o tym wspominał, wstąpienie Polski do Unii Europejskiej, szereg zmian legislacyjnych, różne rządy i parlamenty, ale targi cały czas były immanentną, stałym elementem krajobrazu polskiego rolnictwa. Były takim fundamentem i przestrzenią do tego, że tu wystawcy, tu przedsiębiorcy, tu rolnicy mogli się pokazać, stąd mogli czerpać wiedzę na temat i techniki zmieniającej się rzeczywistości rozmawiać. Były taką przestrzenią i dającym impulsem do zmian. Myślę, że nie byłaby Polska, polskie rolnictwo szczególnie w tym miejscu, w którym jest. Nie moglibyśmy być też z tego rolnictwa polskiego tak dumni, gdyby nie było tych targów, gdyby nie było tej inicjatywy, więc szczere podziękowania, wielkie wyrazy uznania i gratulacje za to, że tak pięknie się ta inicjatywa rozwija. Gratulacje tej pracy, bo to dzisiaj, co widzimy, wymaga wielkiego wysiłku, przygotowań, setek, jeśli nie tysięcy pracowników, którzy wkładają mnóstwo pracy w i przygotowania, i w to, żeby się wszystko udało. Później możemy to obserwować dzięki temu, że polskie rolnictwo się zmienia, nie tylko to wielkie, ale i to drobne. I myślę, że dzisiaj mówię to jako przedstawiciel nie tylko resortu klimatu i środowiska, bo dzisiaj widzimy, jak wieś się zmienia i też bardzo mocno stawia na transformację energetyczną, na nowe technologie, ale przede wszystkim przedstawiciel trochę młodego pokolenia. Możemy być dumni z Polski, powinniśmy być dumni z Polski, powinniśmy być dumni z polskich rolników, z polskich leśników, którzy udowodnili, że racjonalna gospodarka leśna to forma ochrony przyrody i z ochroną środowiska może iść w parze. Z tego, że dzisiaj Polska jest stawiana jako wzór zmian, nie tylko ustrojowych, systemowych, nie tylko jako wzór w zmianach cyfrowych, administracyjnych, ale praktycznych.
Bo Polska jest w tym miejscu nie tylko dzięki odpowiedzialnym decyzjom decydentom, ale przede wszystkim dzięki ciężkiej pracy rolników, przedsiębiorców i wszystkich tych, którzy na dole swoją ciężką codzienną pracą od świtu do nocy ten dobrobyt narodowy wyprodukowali. I dzięki temu możemy być dzisiaj dumni z tego, że tak nasz krajowy produkt krajowy brutto, nasz krajowy dobrobyt wygląda. Wielkie gratulacje. Życzę kolejnych lat, bo to 30 lat już za nami ciągłego rozwoju. Jestem o tym przekonany, że polskie rolnictwo nadal będzie rosło w siłę, że dzięki temu będziemy mogli powiedzieć za lat kilka kolejnych, jak dumni jeszcze bardziej możemy być z tej ciężkiej pracy i jak znowu, tak jak ta inicjatywa budzi dzisiaj podziw w całym naszym regionie, tak Polska będzie budziła podziw w całej Europie dzięki takim inicjatywom. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo serdecznie.